Coś niesamowitego w tym, że patrzę przez swoje okno i obserwuję cuda natury, przemiany, jakie w przyrodzie zachodzą między latem a zimą, ale też na tle tego wszystkiego widać najnowszą technologię, która lata nad naszymi głowami w postaci właśnie samolotów. Świadomość, że nad naszymi głowami latają statki kosmiczne, które wczoraj były wystrzelone, satelity, różnego rodzaju technologie łączności. To wszystko może i niewidoczne na pierwszy rzut oka, ale jest wśród nas, obok nas, nad nami. Nawet urządzenie, z którego kręcę ten film, jest najnowszym wynalazkiem technologii. Coś, co kiedyś było nie do pomyślenia. A w tle tego wszystkiego słońce, które towarzyszy nam każdego dnia. I bez którego nie byłoby nic. Jeżeli ktoś doszukuje stwórcy, to jest jedyny stwórca wszystkiego. Bez światła byłoby ciemno, nie byłoby nic. Nie byłoby nas, naszych marzeń i osiągnięć.